Dzień dobry, mam na imię Krzysztof i chciałbym Państwu zaprezentować ofertę sprzedaży pięknego SL500 model 2000 sprowadzonego ze Stanów Zjednoczonych. Na początek ogólny rzut na samochód, jak on się prezentuje, a za chwilkę przejdę do ukazania wszystkich jego szczegółów wnętrza, jak i nadwozia. Postaram się pokazać wszystkie jego największe plusy oraz jakieś takie drobne minusy, bo należy pamiętać, że samochód ma już 26 lat, przebieg blisko 191 tysięcy kilometrów, więc jakieś drobne ślady eksploatacji ma. Jednak uważam, że utrzymany jest naprawdę w doskonałym stanie. Na początek kilka faktów z historii tego samochodu. Auto zakupiłem osobiście podczas pobytu w Kalifornii od osoby prywatnej. Nigdy nie był sprzedawany na aukcji. Jest to samochód w pełni bezwypadkowy, bezkolizyjny, z oryginalną powłoką lakierniczą na całym nadwoziu. Więc niezwykle rzadko się coś takiego trafia. Po sprowadzeniu do Polski przeszedł on serwis weryfikujący jego stan techniczny. Zawieszenie, układ kierowniczy bez zastrzeżeń, zrobiony był serwis olejowy. Wymienione zostały reflektory przednie na europejskie i dostosowana instalacja elektryczna, jeżeli chodzi o oświetlenie do norm europejskich. Bardzo ważny znaczek na tej lampie. Przyszły właściciel nigdy nie będzie miał problemów z przeglądem technicznym, jeżeli chodzi o ten samochód. Światło przeciwmgielne z tyłu oryginalne. Wszystko dostosowane do wymogów przepisów Polski oraz Unii Europejskiej. Tak jak wspomniałem, zespół przednich reflektorów zamontowany jest fabrycznie nowy. Magneti Marelli, więc tak to się prezentuje. Więc na chwilę obecną samochód do jazdy. Bardzo istotnym faktem jest to, że samochód także przeszedł serwis dachu, czyli zostały zregenerowane siłowniki dachu, wymieniony płyn. Wszystko zostało sprawdzone, zweryfikowane, więc jeżeli chodzi o hydraulikę dachu, wszystko działa tutaj poprawnie. Oczywiście tak samo całe wyposażenie elektryczne jest w pełni sprawne, ale za chwilkę będzie tutaj to pokazane na filmie. A więc może przejdźmy sobie tutaj do wnętrza. Jeżeli chodzi o to auto, naprawdę utrzymane jest w bardzo dobrym stanie. Panel drzwi prawych. Tak się prezentuje. Żadnych zadrapań, pęknięć. Także tutaj w tej górnej części. Dekor drewniany także w bardzo dobrym stanie. Maskownica głośników.
Listwa progowa Mercedes-Benz nieuszkodzona. Tutaj listwa przy pasach, także oczywiście tapicerka skórzana w doskonałym stanie, nie boję się nadużyć tego słowa. Wygląda jak w samochodzie, który miałby przejechane może 50 tysięcy kilometrów. Oczywiście elektryczna regulacja zagłówków pasów w pełni sprawna. Pasy czyściutkie, szybciutko się zwijają, więc mechanizmy są wszystkie w porządku. Tylna obudowa foteli także bez najmniejszych zastrzeżeń. Maskownice, te plastiki kompletne. Deska rozdzielcza bez żadnych zniekształceń, uszkodzeń, zarysowań, pęknięć. Oczywiście w pełni działający schowek. Dekor drewniany środkowy także bez uszkodzeń, pęknięć. W oryginalnym, utrzymanym doskonałym stanie. Jak widać, aktualnie zamontowane już jest akcesoryjne radio Blaupunkt, czyli mamy wbudowany zestaw głośno mówiący poprzez Bluetooth, przesył muzyki przez Bluetooth, CD, możliwość podłączenia USB. Mikrofon mamy tutaj wyprowadzony u góry, więc no mamy troszeczkę usprawnienie tego auta. Ważna rzecz, jeżeli chodzi o SL, osłony przeciwsłoneczne, kompletne. Wszystkie tutaj maskownice, lewa, prawa. Lusterko, obudowa lusterka w doskonałym stanie, żadnych pęknięć, zniekształceń. Pałąk oraz pokrywa dachu także bez najmniejszych uszkodzeń. Przejdźmy do strony kierowcy. Tak prezentuje się panel drzwiowy. Dekor drewniany bez uszkodzeń. Górna krawędź, no tu jest lekkie zabrudzenie tylko, bez żadnych uszkodzeń. Listwa Mercedes-Benz. Fotel w doskonałym stanie. Trochę gubi kolor ta kamera. Z beżu na szary, więc na zdjęciach, że tak powiem, dość realny kolor jest oddany. Oczywiście także regulacja zagłówka. Fotele w pełni elektryczne, w pełni sprawne, z pamięciami. Tak prezentuje się tył.
Tutaj mamy schowek, oczywiście w pełni sprawny. Roleta, uchwyt na napoje. Jeszcze raz rzut na drewno. Całość prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Tylna sekcja, jeżeli chodzi o wykładziny, bez uszkodzeń, plam. Przejdźmy do bagażnika. Kompletny we wszystkie tapicerki. Z kołem zapasowym oczywiście. Wykładziny bez przetarć, rozdarć, zaplamień. Wersja z elektryczną regulacją kolumny kierowniczej. Oczywiście wszystko w pełni sprawne. Tak jak wspomniałem, całe wyposażenie tego samochodu jest w pełni sprawne. Nie ma rzeczy, która tutaj by nie działała. Wszystko jest tak jak w fabryce. Centralny zamek, domykanie szyb, otwieranie szyb z kluczyka, dach, pamięci. Wszystko, wszystko, wszystko. Także została zamontowana nowa elektryczna antena. Przejdźmy może do komory silnika. Tak jak wspomniałem, samochód jest świeżo po przeglądzie. Na dobrą sprawę to może przejechał 10 km po tym przeglądzie, więc jego pierwsze jazdy. Wygłuszenie maski nowe. Przegląd odbył się 18 sierpnia. Tutaj wszystko w stanie doskonałym. Kompletne, żadnych uszkodzeń mechanicznych, pęknięć, czegoś na trytytki porobione. Wszystko jest jak fabryka. Zresztą to auto w swojej historii nigdy nie miało żadnej ingerencji, jeżeli chodzi o naprawy. Tak jak wspomniałem, blacharskie, lakiernicze czy jakieś elementy, które byłyby demontowane z zewnątrz do jakichkolwiek napraw, nawet mechanicznych. Wszystko jest w stanie oryginalnym.
Za chwilkę zaprezentuję film z odpalenia tego auta, jak pracuje silnik. A więc odpalamy. Ten sygnał oznacza, że mamy kluczyk w stacyjce i niezamknięte drzwi. Wszystkie kontrolki, wszystko nam gaśnie. Jeszcze tylko muszę sobie skasować serwis olejowy. Przejdźmy. Tak pracuje. Ja troszeczkę go przegasuję teraz. Praca jednostki, stan doskonały. A teraz przejdźmy do szczegółów nadwozia. Jego plusów oraz jakichś takich drobnych minusów. Tak prezentuje się błotnik lewy tył, bez uszkodzeń, wgnieceń, zarysowań. Podobnie jak i tutaj dolna część zderzaka. Felgi także po sprowadzeniu do Polski przeszły regenerację, więc stan jest w tej chwili ich jak nowy. Opony w doskonałym stanie. Drzwi bez wgnieceń, dołków, zarysowań. Listwy progowe kompletne, nieuszkodzone. Tutaj mamy na lusterku taką delikatną ryskę. Błotnik lewy przedni. Tak się prezentuje. Bez wgniotek. Lekka jakaś była obcierka tutaj kiedyś, ktoś zapraweczkę taką delikatną zrobił. Maska jest niedomknięta, stąd takie spasowanie. Reflektory, tak jak wspominałem, nowe. Zderzak bez uszkodzeń. Grill kompletny, bez najmniejszych uszkodzeń. Maska bez zarysowań, wgnieceń. Jakieś takie mikroskopijne odpryski od kamieni, ale nic niepokojącego.
Opony przednie także w doskonałym stanie. Bok prawy bez gniotek, takich nieszczęsnych szkód parkingowych. Prawy tylny błotnik bez uszkodzeń. To ma taki lekki cień na lakierze. Myślę, że to jest spowodowane tym, że ktoś kiedyś podpolerował ten błotnik i troszeczkę przetarł warstwę zewnętrzną lakieru. No ale to myślę, że są naprawdę drobnostki przy 26-letnim aucie w oryginalnej powłoce lakierniczej. Ale szanujmy się, szanowni państwo. Postaram się pokazać wszystkie jakieś takie drobne skazy. Tylne lampy bez uszkodzeń. A więc tak się prezentuje. W tej chwili będzie zaraz dołączony filmik podczas zakupu w Los Angeles tego samochodu oraz kilka zdjęć z magazynu w Los Angeles przed wysłaniem kontenerem. No, żeby jednak potwierdzić tą historię, że to auto zostało zakupione z rąk prywatnych, nie na aukcji. A następnie na koniec film z prezentacji, jak działa dach.
Tak, w stanie dobrym, szyby przejrzyste. Oczywiście nie wygląda on jak fabrycznie nowy, ma już swoje lata. Szyby bez pęknięć, zmatowień. Tutaj jakieś takie naprawdę drobne obcierki na tym dachu, ale myślę nic, co by kwalifikowało go do natychmiastowej wymiany. Chyba że ktoś sobie chce mieć po prostu super, hiper fabrycznie nowy lub zmienić kolor. Też oczywiście taką usługę mogę wykonać, wymiany takiego dachu, gdyż zajmujemy się w naszej firmie renowacją tych modeli R129. A więc, szanowni Państwo, no podsumowując, na koniec tego filmu mam nadzieję, że Państwo wytrwali. Postarałem się tutaj pokazać wszystkie plusy oraz jakieś takie drobne mankamenty, choć uważam, że ich jest naprawdę mało, jak na auto 26-letnie. Najważniejsza rzecz, auto mechanicznie ogarnięte, wszystko zrobione z hydraulikiem dachu i przede wszystkim rewelacyjna historia. Bezwypadkowy, bezkolizyjny, z oryginalną powłoką lakierniczą na całym nadwoziu. I doskonale utrzymane wnętrze. I także oczywiście z zewnątrz, więc auto jest w tej chwili w trakcie rejestracji na tablice częstochowskie, więc już będzie sprzedany na polskich tablicach, ubezpieczony. Przyjechać, obejrzeć, jazdy próbne kupić i można jechać sobie spokojnie do domu. Przypominam, oświetlenie dostosowane w pełni do wymogów aktualnych przepisów polskich, jak i Unii Europejskiej. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, Krzysztof. Oczywiście wraz z samochodem jest oryginalny hardtop do niego w doskonałym stanie.
Więc zestaw jest sprzedawany w komplecie.